Witam serdecznie, kochani. Tylko wychwalam całym sercem i z wiarą naszego kochanego tatusia Jahwe, Stwórca nieba i ziemi. Naszego kochanego Yahushua Hamasiego Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego i Majak, Ruach HaKodesh, Świętą Niebiańską Trójcę. Tylko czytajcie, kochani, Biblię, Świętą Biblię. Chwalę wychwalam Abba Jahwe, chwała do Ciebie, tatusiu Jahwe, Yahushua Hamasiego i Majak, Ruach HaKodesh. Halleluja, kochani, czytajcie Biblię. Biblia się w naszych oczach i święta misja i Majtwin proroctwa. Dlatego, kochani, program czytać Psalm osiemdziesiąt sześć. Nakłoń swego ucho, Jahwe, wysłuchaj mnie, bo jestem nędzny i ubogi. Strzeż mojej duszy, bo jestem pobożny. Mój Boże Jahwe, wybaw Twego sługę, który ufa Tobie. Zmiłuj się nade mną, Jahwe, bo do Ciebie codziennie wołam. Zraduj duszę Twego sługi, bo do Ciebie, Jahwe, wznoszę swe duszę, bo Ty, Jahwe, jesteś dobry, przebaczający, pełen miłosierdzia dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Wysłuchaj, Jahwe, mojej modlitwy, zważ na głos mego błagania. Wzywam Cię w dniu mego ucisku, bo Ty mnie wysłuchasz. Nie ma wśród bogów podobnego Tobie, Jahwe. Nie ma dzieła takich jak Twoje. Wszystkie narody, które stworzyłeś, przyjdą, oddadzą Ci pokłon. Jahwe, będą wielbić Twoje imię, bo Ty jesteś wielki, czynisz cuda, tylko Ty jesteś Bogiem. Naucz mnie, Jahwe, Twojej drogi, abym chodził w Twojej prawdzie. Nakłoń moje serce ku bojaźni Twego imienia. Będę Cię chwalił, Jahwe, mój Boże, z całego serca i, i będę wielbił Twoje imię na wieki, bo wielkie jest Twoje miłosierdzie dla, dla mnie. Ty ocaliłeś moją duszę z najgłębszej piekła. Boże, byś pozwoli przeciwko mnie, z gaja gwałtowników, czuwa na moją duszę, a nie mają Ciebie przed oczyma, ale Jahwe jest Bogiem, łaskawym i litościwym, nieskorym do gniewu, pełnym miłosierdzia i prawdy. Spójrz na mnie, zmiłuj się nade mną. Udziel Twojej pomocy Twemu słudze, wybaw syna Twojej służącej. Daj mi znak Twojej dobroci, aby ci, którzy mnie nienawidzą, zobaczyli i zawstydzili się, że Ty, Jahwe, wspomogłeś mnie i pocieszyłeś. Amen. Chwała do Ciebie, Ojcze Niebieski, Jahwe, Yahushua i Majach, jedyny Bóg Jahwe. Chwała do Ciebie, Ojcze Niebieski, Jahwe, Yahushua Hamasiach i Majach. Halleluja, halleluja, do świętej niebieskiej Trójcy, kochany tatuś Jahwe, niedrogocena nasza mamusia i Majach, Duch Święty, Ruach Kodesh, kochani, czytajcie Biblię, świętą Biblię. Bóg nam dał prawo Boże, dziesięć przykazań Bożych, żebyśmy żyli, żyli świętym życiem, byli posłuszni Bogu Jahwe. Biblia się w naszych oczach, jak misja święta, misja i Majtwin proroctwa. Dzisiaj w naszych oczach. Zobaczcie, co się na świecie dzieje. O, no, nawróć się do Boga, Jahwe, Yahushua i Majach. Papa Yahushua.